Witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku. Druga część sianokosów. Dzisiaj będzie zgrabianie, widzowie. A czemu nie przetrząsanie? Bo nie mam przetrząsarki, widzowie. I ja zawsze zgrabiam samą trawę, widzowie. Ale spokojnie, krowy też samą trawę jedzą, więc najgorzej nie jest, widzowie. No. Wchodzimy do ciągnika, trzeba rozłożyć zgrabiarkę, włączyć opór, opuścić i włączyć wałek. Trzeba. Ach, ten tur, ja pierniczę. O. Dobra. Jak? Działa chyba to wszystko. Bo dawno ta zgrabiarka też nie była odpalana. Jeszcze tu wszystko chodzi, jak widać. Opór działa? A, bo jak się wychodzi się z traktora we 15, to kogut się wyłącza. Więc nic na to nie poradzę, że się oporowo wyłącza podczas wychodzenia z ciągnika. Tylko mam nadzieję, że ja się nie obalę. Jak ten tur tak wysoko podniesiony jest. Bo ja bym nie chciał mieć wypadku. Widzowie. Zostawcie łapkę do góry, suba na kanale. O Jezus, ta kostka tu jest. No. Pewnie z ostatniej akcji chyba. Ze sprasowania. Pewnie została i jej nie zauważyłem i tutaj se tak kilka lat se tu pewnie tak leży ta kostka na tej łące i zależy. I se nic nie robi. Nie? Ta kostka.
Kosy chyba odpowiednie pod pracę. Jak mi się zdaje, nie? Tutaj druga kostka, widzowie, leży. No, tak prosto pojadę. I pokos stworzony już jest. Tu trzeba trochę wyprostować. Bo tu trochę tak skrzywo. No. I to jest ogólnie ta moja druga łąka, co żem pokazał pod koniec poprzedniego odcinka z sianokosu, widzowie. Kto jeszcze tego odcinka nie widział, niech wpada. Bo odcinek fajny też nawet fajny wyszedł. Sorry za jąkanie się, jak coś na odcinkach, bo czasami nie mogę się wysłowić, widzowie, na odcinkach. Ale czasami tak musi być. Przez tą łyżkę nic nie widzę tak trochę, widzowie. Mogłem tą łyżkę odpiąć, żebym nie przemyślał, że aż tak będzie.
Dobra. Trzeci pokos zrobiony już. Jest. No. Teraz ten słup stoi, ten energetyczny chyba. Jakby tu teraz to bym chciał tak przejechać. A jak jest ten słup, to jakoś trzeba tutaj sobie radzić na tej łące. Dobra. Dobra. Ta zgrabiarka zawsze dobrze się spisywała i wciąż dobrze się spisuje. Bo ostatnio ja te łąki kosiłem, jak jeszcze nie miałem kanału na YouTube, więc dla mnie to jest po długim czasie koszenie i zgrabianie moich łąk. A dla was to jest krócej. Bo na początku tej serii, chyba drugi czy trzeci odcinek było koszenie kukurydzy na kiszonkę i ta kiszonka długo mi wystarczała, widzowie, więc nie było co potem nie było co tych łąk nawet kosić. Kurczę, pokosy za grube są. Ale jakoś tam... Kurczę. Panie. Ja nie wiem, czy to Sipną weźmie na raz. Kostkująca oczywiście.
O Jezu, no co? Aż do końca łąki chyba tak jest. Aczkolwiek tu wydaje się, że najbardziej szerzej. Widzowie. Nie wiem to. Weźmiemy na raz, ale zawsze wtedy można poprawić. Ta łąka jest trochę taka krzywa i te pokosy będą takie. Takie ukośne. Aha, oporu nie ma. Okej. Się wyłączył znowu. Ale to nie jest moja wina, widzowie. Tego naraz nie weźmie. Czekajcie. Stworzę tu taki pokos. O! Taki pokos? Dobrze. Będzie. Tylko nie mogę za daleko jechać, bo znowu będzie taki pokos, że tego pokosa naraz nie wezmę. Moją prasą. Dobra. O Jezus. To trzeba tak zrobić jakoś. Niestety muszę wjechać we ten słup, bo inaczej tego nie zrobię, widzowie. Tu jest zaplątania z tym słupem, widzowie. I czasami trzeba myśleć, jak tutaj to zgrabić. Za tym słupem. Trzeba się zastanowić, widzowie. Tak chyba będzie dobrze. I tak pojedziemy, tak, tak. I tak pojedziemy. O! Wyszedł nawet. Taki fajny przejazd.
Nawet wyszło, tak sami widzicie. Teraz tu trzeba ułożyć pokos. Kurde, znowu mijaka zrobiłem, widzowie. Drugi raz. Dobra. Aha. I trzeba poprawić znowu, żeby było dobrze tutaj. Żeby to nie było po byle jakiemu tak zrobione. Bo potem z prasą będzie dużo zakręcania, widzowie. O. No i dobra. Nawet szybko, żem się obrobił. Tu kostka od ostatniej akcji. Leży tak długo jak szlak. Tu dobrze, wszystko dobrze, dobrze. Ja czasami też, widzowie, się stresuję się podczas nagrywania, więc się nie dziwcie, że ja czasami tak nic nie gadam, albo gadam o czymś innym tam trochę. Bo trochę się wstydzę nagrywać. Stawcie łapkę do góry, widzowie, i suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić innych odcinków z małej polskiej wsi i z małego gospodarza. A najgorzej, widzowie, to będzie tu. Zobaczcie. Tu rów jest. Tutaj błoto jest. Tutaj trochę kawałek rowu tu idzie. Tu jest most, widzowie, żeby sobie przejechać na to moje pole tutaj.
A tutaj to zobaczcie, jak mało miejsca, żeby tutaj się wyrobić. Nie? Będzie trochę skomplikowane, ale ja to sobie zrobię poza odcinkiem, bo ja chcę, żeby też były shorty ze zgrabiania, bo jeszcze nigdy nie było shortów ze zgrabiania we farmingu 15. No. Także będę kończył ten odcinek. Ja to sobie tutaj jakoś tak zrobię. Nie przedłużam odcinka. Także... Aha, znowu opór się wyłączył. To jest normalne. Trzymajcie się do kolejnego. Na razie. Cześć.